Head, daj spokój, puść już. Ja dzisiaj prowadzę flesza. No head, no. Najpierw P U B G gniewało się na Fortnite za jawne inspiracje, a teraz samo mocno podbiera pomysły. Dodają oni bowiem nowy element, Event Mode, polegający na zebraniu kilku tymczasowych i zmieniających się trybów. Pierwszym mają być ośmioosobowe zespoły. Czyli co, podebrane, bo się spisuje, czy tylko inspiracja? Słowa Mike'a Laidlawa zdecydowanie zasmucą fanów serii Dragon Age. Były dyrektor generalny tej obecnie trylogii podczas wywiadu zdradził, że nad projektem czwartej części pracuje bardzo podstawowa ekipa składająca się z pisarza i zaledwie dwóch projektantów. Przez pracę nad Anthem premiera D A jest wyjątkowo płynna.
And peace was a distant dream.
Na P C i PlayStation cztery debiutuje japoński R P G od Level pięć, czyli Ni no Kuni dwa Revenant Kingdom. Debiut na komputerach osobistych i kontynuacja gry z roku dwa tysiące dziesiątego. Bardzo cieszy ciepłe przyjęcie tytułu, gdyż twórcy dodali całą gamę nowych rozwiązań zarządzania królestwem czy prowadzenia wojen.
Want to get back home safe and sound? You get me those bloody samples. If you don't have enough, I won't even bother to circle back.
Od zapowiedzi trybu Bad Blood minęło już trochę czasu, to też Techland w końcu zaprezentował gameplay, który oglądacie w tle. Rozgrywka ma skupiać się na sześcioosobowym P V P w stylu Battle Royale, lecz ze znanym z Dying Light zacięciem i docenianym wszędzie systemem parkour.
It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Yeah.
Dziś premiera A Way Out, czyli kooperacyjnej gry akcji na P C ta i konsole obecnej generacji. Sądząc po pierwszych ocenach, Hazelight dobrze oddało elementy współpracy, problemy bohaterów, lecz oczywiście gra nie ustrzegła się wad. Zainteresowanych naszymi odczuciami zapraszam do materiału Michała i Jordana.
Split screen co-op, which means you have to play the game with a friend, either online or on your couch.
A na koniec przyjemna niespodzianka na weekend. Entuzjastów survivalu zapraszamy na Origin, gdzie przez krótki czas zdobyć można darmową pełną wersję Dead in Bermuda. Zainteresowanych czeka zarządzanie grupą ocalałych, podejmowanie decyzji moralnych, a to wszystko w komiksowej oprawie graficznej. To miłego weekendu wszystkim. Siły, wytrwałości i tak dalej.